Hej kochani, hej, witam Was już w 17 tutaj odcinku. Zobaczymy, co siedzi tutaj pod 17. Tutaj taki fajny kotek w okienku, ale pewnie kotków nie dadzą. O, no tak, kolczyki z choineczką przybliżymy za chwilę. Kochani, nie mamy 17, ale 14 jest, więc cofniemy się jakby. Mamy tak kominek, więc oczywiście szukamy gwiazdek. I póki co znajdujemy takie symbole, które nie są gwiazdkami oczywiście. Łyżwa. W tego Mikołaja już naprawdę coraz bardziej wątpię. <laughs> Nie to, że nie wierzę w Mikołaja Świętego, <laughs> ale w tym bonusie ciężko będzie zobaczyć tego Mikołaja. Tu mamy czapkę, stroik, rękawice, szyszki, świecę, skrzacik tutaj się pojawia. Nie ma. O, bałwanek, choineczka i kożuch. Więc idziemy do naszych bonusów. Zobaczymy, co te bonusy. No, póki co to tak wątpliwe, ale no i ostatnie pole 30 zł po raz drugi. No i co z tym Mikołajem będzie? Nie będzie. Ojejku, Mikołaj. Gdzie on się podział? Może 24 się pojawi. No i mamy linię nasze z numerem 46. No i oczywiście szukamy. Może odrobinkę oddalimy. Nie tak bardzo. O. Arbuz. Ostatnio tak szybko pojawiła się linia, że aż to było dziwne.
Wiśnie. Nie ma. Złoto. Kolejne złotko. O, truskawka. O, to brakuje tylko tęczy. Tu mamy diament do szukania, ale czy mamy? Mamy. Odnaleziony. Gruszka jest. I tutaj jutro już 18. Cytryna. Ananas. Nie widać. Banan. Jest. Pik. Mamy. Winogrono. Jest. I tutaj. Dobrze. Serduszko. Sakwa. Jest. Tak gdzieś pod koniec się pojawiła podkowa. Nie widać. Biedron. Jest. I tutaj. No to może ten garnek by się mógł też pojawić. Kwiat.
Mamy kwiat. A i tutaj kwiat. Pomarańcza. Słońce. Niech się pojawi, albo śliwka. Korona. Tak. Dzwon mamy tutaj. Gdzieś jeszcze? Nie. To dalej patrzymy. O, gwiazda. Ostatnie dwa symbole, kochani. Kości. I ostatni symbol. Klucz. Nie ma, ale tu jeszcze była gwiazda, ale to chyba nam nic nie daje. No nie, kochani. Kończymy na tym, że nie mamy tutaj wygranej, ani też w świątecznym kalendarzu, ale mamy ładne kolczyki. No i co jeszcze przed nami? Kilka odcinków, może wydarzy się jeszcze coś fajnego. Trzymajcie za to kciuki i dziękuję za oglądanie. Pa!